Ósmy dzień października, sześć stopni. No, intensywnie starają się dostać do ula osy, ale wystarczy, że zbliżam rękę i uciekają. Natomiast trafiają się powroty pojedynczych pszczół, czyli znacznie poniżej pszczelego zera, ale nie ma wiatru. W związku z tym zdarzają się wyloty i powroty. Pomimo takich niskich temperatur, widocznie temperatura odczuwalna jest wyższa niż na termometrze. O, jest pszczółka, proszę bardzo. Wyleciała i wróciła gdzieś z daleka. Od wielu lat piszę, pokazuję na filmach, że przy takich temperaturach się nie grzebie w ulach. A skąd ten dym? A, podkurzacza, czyli co, szykuję, że będę grzebał. Tak. Mianowicie bardzo krótko i tylko tutaj, bo dałem do wybrania ramki. Natomiast czerw jest tutaj. A skąd ja o tym wiem, że czerw jest tam? A to bardzo proste. Proszę, jest trzydzieści cztery, w związku z tym nie wolno mi grzebać tu. Ale tutaj temperatura na pewno jest około dwudziestu stopni, zaraz zobaczymy. O, dwadzieścia sześć stopni jest. W związku z tym e, sprawdzę szybciutko, czy wybrały i podejmę decyzję, czy zostawić ten korpus jeszcze, żeby wybierały z niego pokarm, czy też już go zabrać i zmniejszyć ul. Zajrzyjmy tutaj. Ja tutaj zostawiłem zupełnie otwarte wszystkie ramki. No i co? No i są te pszczółki. Spróbuję je spędzić i zobaczyć przynajmniej po prawej stronie, czy można to zabrać. To towarzystwo, jak tylko otworzyłem, tutaj chód zrobiłem, ich tu było znacznie więcej przed chwilą, to po prostu ucieka od zimnego. Celowo nie zdejmuję całkowicie daszka. I zobaczymy. Wybrały? Wybrały. Odkładamy. I tak po kolei. Tam jeszcze na samym końcu może nie. Ale o, pojawiły się pszczółki. Trzeba je popędzić. Czyli już następne ramki trzeba uważać, czy zostały wybrane, czy nie. Wybrane, puste. Tutaj był pokarm. Muszę teraz przerwać filmowanie. Tutaj mają szczelnię u dołu, tylko tam z boku mają przejście, tam po tamtej stronie gdzie się pojawiały. Wybiorę tyle ramek, ile jest pustych. Pszczoły natychmiast się orientują, że się pojawiła możliwość wyrzucenia nieboszczyków i proszę zobaczyć, jedna z pszczół próbuje wynieść swoją martwą koleżankę.
Ciężko jej to idzie, ale ile miała na decyzję? A kilkadziesiąt sekund. Pojawiła się tu otwarta przestrzeń, gdzie można ją wynieść, w związku z tym próbuję. Nie będę dalej filmował, bo nie chcę tu ich za bardzo niepokoić i wyziębiać. W każdym bądź razie ja takie reakcje widziałem bardzo często, że natychmiast w kilkanaście sekund po otwarciu wynosiły nieboszczki poza ul. Tu jeszcze wybierają. Ja specjalnie rozstawiłem szerzej w tej chwili. Jak jest tak szeroko ustawione, to one wiedzą, że z tego się wybiera. Znów tam jest widoczna pszczoła, która wynosi, prawda? O, udaje się, czy się nie uda wynieść. Próbuję się zerwać, ciężko, bo jest chłodnawy czas. Dlaczego grzebię? Ja mogę grzebać, dlatego że jej nie wyziębię, nawet te pszczoły, dlatego że ul jest podgrzewany. Proszę popatrzeć, ile wysiłku wkłada i poleciało, udało jej się wynieść nieboszczkę. Już zostawiłem tylko trzy chyba ramki. Przypominam, że w miejscu, gdzie grzebałem, temperatura wynosiła dwadzieścia sześć stopni, dwadzieścia pięć i dziewięć. W związku z tym ich nie wychłodziłem, ani nie zagroziło ich to moje grzebanie. Koniec grzebania. Za mm, dzień, dwa zobaczę pozostałe te trzy ramki, zlikwiduję ten biały półkorpus i zobaczymy, czy nie uda się jeszcze i tego zlikwidować, chociaż podkarmiaczka w tej chwili jest tutaj zamontowana, czyli tu jest osiem ramek i na tylu ramkach już ja zimuję, czyli na dwudziestu trzech ramkach zimuję, ale to będzie zależało, jak one tam pokarm ułożyły, jakie są siły. Ale widać, że, że, że są dobre siły. Przypominam, że przy tej temperaturze sześciu stopni nie ma wiatru, pojawia się słoneczko, a grzebie tylko w tych rejonach, gdzie nie ma czerwiu i bardzo szybka kontrola, czy można zabrać ramki, czyli żeby mogły wygrzać. W tej chwili tam u góry powinna być temperatura co najmniej dwadzieścia kilka stopni. Czerw jest na tej wysokości. Także bardzo krótkie obejrzenie jednej ramki. Zobaczymy, gdzie mi łatwiej będzie, czy podkarmiaczce, bo tutaj jest pineska pokazująca, że to podkarmiaczka, czy z drugiej strony. Jedna ramka sprawdzona, już będę wiedział o całości ula. Tak jak powiedziałem, ten półkorpus zostanie zdjęty, będą zimowały na tych dwóch korpusach pełnych półkorpusie. To samo tutaj będzie. To wszystko od góry będzie zdjęte. Sprawdzałem w tej chwili, tu jest podkarmiaczka po lewej. Wybierają z niej jeszcze powoli, ale wybierają i przenoszą w dół. Także jak będę ciepły dzień, to zmniejszę im i podkarmiaczkę dam tutaj, gdzie tutaj jest. Bo musi być podkarmiaczka na wiosnę, żeby można było wodę im wlewać, żeby już nie grzebać w ulu na wiosnę.
Czy do tego będę zaglądał? Nie. Dlatego, że termometry, które mam i sposób, jaki wybierają podkarmiaczki, i mówi, że nie ma potrzeby. Po pierwsze, wybrałem wszystko, co im dałem. Oznacza to, że trzeba im jeszcze dodać. Temperatury są prawidłowe. Zaraz pokażę jakie, tylko muszę daszek najpierw zdjąć. Daszek zdjęty. Sprawdzam jeszcze raz, czy na pewno wybrały wszystko. To jest zasłonięcie. Zasłonięcie tutaj było przed tym, żeby przedmuchów nie było. Wybrały wszystko. Zastawiam, żeby nie dmuchało i sprawdzamy od góry. To jest termometr u góry. dwadzieścia dziewięć stopni tutaj jest. A u dołu trzydzieści pięć. Czyli mają tu jeszcze czerw i jeszcze muszę je podkarmić. One spokojnie sobie wybiorą jeszcze. Ten czerw już wylęgnie się i następnego nie będzie. To już jest, nie ma dopływu pyłku, w związku z tym matka przestanie czerwić. Na razie do nich nie ma po co zaglądać w ogóle. I o, i o ich pełnym stanie ja wiem z tego, ile pobrały, ile ważą, bo je lekko podnosiłem ul i jakie temperatury są. Koniec grzebania. Temperatura podniosła się w tym czasie, co grzebałem o dwa stopnie. Pojawiło się słoneczko. Pewnie i pszczółki zaczną pojedyncze wylatywać. Zaraz zobaczymy. Na razie to osy widać. Chwilkę podtrzymam tutaj. Może z tamtego ula drugiego będzie coś widać. To jest niestety osa. One przy niższych temperaturach wchodzą. No, pszczółka ta zwróciła. Także pojedyncze pszczoły latają. Ten sam dzień z takim zimnym porankiem, gdzie było w nocy zero stopni, a teraz oblot pszczół. Piękny zresztą. Miło posłuchać.